Słowa wicestarosty na temat wojewody śląskiego i jego kandydata do Rady Społecznej Szpitala Powiatowego w Lublińcu wybrzmiały dość dwuznacznie. Dlatego zaproszona na drugą sesję Rady Powiatu Małgorzata Imiolczyk zapytała o nie wicestarostę. Posłuchajcie.
Pani Małgorzato, chciałabym poprosić o, o parę, parę słów, jeśli chodzi o Pani osobę. I gdyby Pani mogła powiedzieć nam bardzo króciutko, jaki jest Pani plan działania.
Dzień dobry, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu również. Jakbym była złośliwa, to bym powiedziała, że będę bardziej przepytywana niż jeden dyrektor na to stanowisko. Albo bym była złośliwa, to bym powiedziała, że nie ma podstawy prawnej, żebym tutaj była przepytywana, ale nie mam nic przeciwko temu, żeby odpowiedzieć na kilka pytań. Zanim o coś o sobie opowiem, to może najpierw byśmy wyjaśnili sprawę z poprzedniej rady, bo wybrzmiało, że co ta pani sobą reprezentuje i w rozmowach, co ta pani mówi. Więc jedyna osoba z poprzedniej Rady Powiatu, z którą rozmawiałam, to był pan, kiedykolwiek rozmawiałam, to był pan Julian Werner i on akurat zagłosował za mną, więc to jest super rekomendacja. A co niepokoi pana wicestarostę w mojej reprezentacji? Słucham, to odpowiem. Czy może ja nie wiem o jakimś trupie w mojej szafie?
Przepraszam, przepraszam, Pani Małgorzato, ja tutaj chciałabym podkreślić jedną rzecz. Ja nie wezwałam Pani do tego, żeby tutaj pani, pani, pani była odpytywana przez nas. Poprosiłam stosownie do tego, do dyskusji na Pani temat na ostatniej, na pierwszej sesji naszej Rady i powiedziałam to na końcu tej pierwszej sesji, że za, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby Panią zaprosić, że Pani króciutko nam po prostu przedstawiła się i powiedziała, jak Pani widzi swoje funkcjonowanie w tej właśnie Radzie Społecznej. Nie zamierzamy Pani dzisiaj absolutnie odpytywać. Proszę na to nie liczyć.
Ale bo być może pan wicestarosta chciałby odpowiedzieć.
Tak, ja chętnie odpowiem.
Proszę bardzo.
Ja, jeżeli pani...
Ja, ja za chwileczkę potem...
Wie, wie pani co, pani wtedy nie było na tej sesji i wie pani, tam był kontekst prawny.
Proszę.
Ja wtedy wyjaśniając kontekst prawny mówiłem o tym, że wojewoda wytypuje swojego przedstawiciela i gdyby ustawodawca, bo o to chodziło, przewidział taki proces, taką proces, że wojewoda typuje i jednocześnie powołuje, to mówiłem, że byłoby najlepsze, niezależnie, i teraz cytat, niezależnie od tego, kto i co reprezentuje sobą. To, to w tym kontekście, to nie była ocena pani tutaj, to, to bo pani bardzo łatwo zmanipulować jakieś jedno słowo, jest inny kontekst. Nie, to nie była odniesienie do pani osoby, że pani sobą coś nie reprezentuje, nie, to, to takie, takie słowo nie padło. Natomiast chodziło tylko o ten kontekst właśnie i myśmy też z panem wicewojewodą o tym rozmawiali właśnie, że to ustawodawca niestety nie uporządkował, bo uznajemy, że wojewoda ma prawo wytypować i powinien mieć prawo powołać swojego przedstawiciela. To tylko było tyle.
Znaczy się, tak, nie będę tutaj dyskutować o tym przepisie, ale punkt, podpunkt drugi, odnośnik pierwszy i odnośnik drugi.
Dziękuję.
To ja bym tak polecała do kontemplacji.